Znajdujemy się w budynku Motyl przy ulicy Sienkiewicza 21. Jest to miejsce od wielu lat związane z historią Uniwersytetu Łódzkiego. Miejsce, które nie po raz pierwszy gości wystawy artystyczne. Tym razem pretekstem do przygotowania tych wystaw stało się 75-lecie istnienia naszego uniwersytetu, ale także szerzej 75-lecie istnienia Łodzi Akademickiej. Postanowiliśmy w ramach obchodów tej rocznicy nawiązać współpracę z innymi wyższymi uczelniami, ze Szkołą Filmową w Łodzi, z Akademią Sztuk Pięknych. W ramach tej współpracy powstał zestaw, klaster wystaw zatytułowany Kolekcje.
Artyści związani z Instytutem Fotografii i Multimediów Akademii Sztuk Pięknych pokazują swoje prace w ramach indywidualnych wystaw, które tworzą swego rodzaju klaster. Wspólnym mianownikiem dla wszystkich tych wystaw jest rodzaj refleksji nad medium fotografii. O ile jeszcze w ogóle możemy mówić o czymś takim jak medium, to sam namysł nad fotografią jest nam wszystkim bardzo potrzebny.
No więc to jest taki pokój. Cholera, trudno to nazwać pokojem, bo tutaj jest w ogóle pomieszczenie. Mój pokój, o, mój pokój. Mieszkałem tutaj z różnymi ludźmi, bo w moim pokoju tutaj stwierdziłem, że na próżno jest w tej chwili robić cokolwiek bez obecności.